Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Colony Survival. Znowu zaczynamy późną nocą, bo wszyscy idą spać i to jest całkiem dobrze się składa, bo pobawimy się jeszcze trochę tym naszym klockiem. Polecaliście mi, co niektórzy, żeby porobić łóżka w tym budynku, żeby właśnie ci pracownicy nie musieli nigdzie tak ganiać po różnych tutaj częściach budynków, innych budynkach, czy tam do kopalni, czy tam właśnie do tych koszar, żeby nie latali, tylko sobie gdzieś tutaj mieli swoje miejsca. Tak w sumie zacząłem się zastanawiać, czy nie byłoby lepszym pomysłem na przykład, tylko że to bym musiał wybudować jeszcze wyższy ten klocek, żeby na przykład z tej strony mieć warsztaty, czy tam z tej, obojętnie, a z drugiej strony same łóżka postawione. Że na przykład tutaj mam 10 warsztatów, no to postawię tutaj 10 łóżek, żeby tak po prostu się ładnie to równało i tak samo wyżej. Ale to bym musiał mieć, ojejku, 15-piętrowy, jak nie jeszcze wyższy budynek. To nie wiem, czy mi się aż tak bardzo chce w to bawić. Więc po prostu chyba sobie na razie to odpuścimy. Co najwyżej może zrobimy coś takiego, że jakieś środkowe piętro tutaj może tych na razie przesuniemy. I tutaj faktycznie postawię i tutaj może faktycznie postawię parę łóżek. Znaczy w sumie całe piętro łóżek, tak sobie myślę, że będzie chyba najlepszym pomysłem, żeby nie musieli właśnie tak daleko ganiać, zwłaszcza ci z samej góry. Problemy z drewnem się robią, ale to tak jak wspominałem, planuję zrobić przemeblowanie całej gospodarki u mnie. A macie tutaj też. A tylko, że przejście wam nie z tej strony zrobiłem. Wiem, że możecie chodzić sobie po głowach i tak dalej, no ale ja już uznałem, że chcę robić tak, żeby była chociaż ta ścieżka wolna. Okej, deseczki, deseczki. Szybciutko, szybciutko deski. Idzie robić jakiś cały stack na przykład od razu, żeby się nie bawić takie w pojedyncze klikanie tego wszystkiego. Co ci potrzeba? Miedzianych gwoździ. To też jestem w stanie zrobić. Proszę mi to odłożyć. Proszę mi to odłożyć. Jeszcze zrobimy raz, proszę to odłożyć. I zrobimy sobie z 10, 20. Nie, dobra, nie zrobiłem 20 łóżeczek. Nic nie szkodzi. Wszystkie wykorzystamy. Ci to będą mieli życie na krawędzi. Nie ukrywam. No i tych, co tutaj mam, to muszę postawić na samej górze, czyli muszę jeszcze jedno piętro wybudować dla nich. To ja już ich postawię. Wchodzimy od tej strony, przejście tutaj. I w sumie tak samo jak mieli wcześniej, tylko po prostu troszkę wyżej niż mieli. Będą mieli ładne widoki przynajmniej.
Bierzemy sobie czarny bruk, czerwoną cegłę, kamień. Widzę, że podkoszuleczki się jakieś zrobiły, więc dla szczęścia ja im tych podkoszulek troszeczkę będę dawać. Proszę mi to przeliczyć na szybkości. Halo, jestem ciekaw, ile dostajecie tego. No, trudno, nie dowiem się na razie. I brakuje mi jeszcze sodów ciemnych i tego, i tego. Chociaż sodów na razie nie muszę robić, więc może to nie było aż tak potrzebne mi w tym momencie. Tak ogólnie myślałem, żeby tych drwali dorobić jeszcze. Jeszcze jedną piątkę drwali. Z tego względu, że ja tego drewna opałowego i ogólnie desek za chwilę będę potrzebować bardzo dużo. Tylko że jeszcze jednego leśniczego musiałbym postawić. Tylko coraz więcej mi się aby robi. Coraz więcej mi się robi ludzi do kupienia, a ja nie mam aż tyle, nie mam takiej możliwości na chwilę obecną. Poziom jedzenia jest bardzo tragiczny. Będziemy musieli jakoś to przeżyć tą jeszcze parę chwil. Jeszcze jedna kratka wyżej. Od razu pochodnie. Tak. Tu na środku. Nie trafiłem tam. Ale tu już trafiłem, dobra. Pyk, pyk, pochodnia. To z tej strony też zrobimy od razu. Żebyście mi tam gdzieś nie padli w przepaści, bo to będzie ubaw popachy. Cyk, cyk, cyk. Na szybkości robimy to pięterko, żeby mi tutaj ludzie nie byli w niebezpieczeństwie. Ja bym się bał pracować w takim budynku bez ścian na takiej wysokości. No powiem. Całkiem ładny widoczek. Widać całą okolicę. Trochę cykam poruszać już po tym miejscu. Ale chyba nie ma co się cykać. Taki przypadkowy klocek, ale się przydał. Więcej kamienia. Nie, cyny nie potrzebuję. I zrobimy za chwilkę sufit.
Wezmę chociaż te czarne cegły, żeby sobie zaznaczyć tutaj miejsce na klatkę schodową. Żeby to jakieś tam mniej więcej równe było. O, powiem tak, ciężko mi się teraz poruszać przez to, że tu są warsztaty. Więc może zrobimy tak. Trzy kratki i teraz sobie będę chodzić na boki. Całkiem sympatycznie się zaczyna to robić. Mam jeszcze tych cegieł trochę. Oj, czy mi się kończy? A oni teraz muszą tu na samą górę przyjść. Później będą się mogli kimnąć gdzieś po drodze, ale tak mi się wydaje. A nie, ja nie mam ludzi po prostu do tamtego stanowiska. Oj, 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 oj. Chwilę, ja was tu nie potrzebuję. Was tu nie potrzebuję, tutaj nie potrzebuję ludzi. Proszę mi to podnieść. Dwie dymarki mogę wziąć. To mi starczy. Barwiarzy niech zostanie trzech, załóżmy. Tutaj trzy piece powinny starczyć. Wcześniej sobie dawaliście radę na trzy piece, więc tutaj też sobie dacie radę. Tutaj sobie na te dymarki też trzy. Tu są łóżka. Nie wiem, czy tu was przypadkiem o cały paseczek nie skrócić. A tutaj, no jedzonko musi akurat zostać. Jedzonko musi zostać. Wy nie macie za bardzo co robić, bo nie macie drewna opałowego. Nie ma drewna opałowego, bo nie ma kto mi robić na górze. I tu się problem zrobił. Problemy z miotkiem są chyba, widzę. No ale trudno. Jakoś będziemy musieli to przeżyć. Będę, żeby jedzenie mi rosło. Okej, mam jednego bezrobotnego. To mogę... Skoro mam jednego bezrobotnego, to mogę go do piekarnika wrzucić, żeby więcej jedzenia robił. Ej. Odwrotnie. Skoro i tak mam jednego bezrobotnego, to może być. Albo nie, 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 nie. Wiem, że to piekarnik, tak dalej, piekarnik jest dość ważny. Patrząc po tym, ile mam mąki. Bo że nie mam wody tak czy siak, więc... Zwalniam cię. Zwalniam cię i muszę posadzić drzewka. Posadzić drzewka. Na szybko muszę gdzieś trawę postawić po prostu.
Wiem, że to nie będzie pełen wymiar dla drzewek, ale nie mam teraz czasu na to. Chcę jak najszybciej ustabilizować jakąś gospodarkę, znaczy w sensie zrekrutować wszystkich ludzi, których potrzebuję, nazbierać sobie jedzenia w fajnych ilościach i dopiero później będę się bawić w rekonstrukcję gospodarki tak naprawdę. Pod względem ochrony jestem chyba na dość dobrym poziomie, o to się martwić nie muszę. No, braknie dwóch kratek, czyli może jednego drzewa. No, jednego drzewa nie będzie. Jakoś przeżyję. Okej, jak to podkoszulki ze szczęściem mi dają? Podkoszulki mi dają na razie mało szczęścia. Tak z 10 szczęścia, żebyście mi dawały, bo to byłoby super. Jak ja tam wyglądam ogólnie z homarami. Homarami wyglądam średnio. No ogólnie mój poziom jedzenia nie jest na jakimś ekstra poziomie. Ale dobra, powinienem mieć już trochę kamieni. Troszkę tego bruku na dach. To idę zrobić dach. Idę wam zrobić dach i poustawiam resztę tych warsztatów, które wam pozabierałem. Taki zły ja jestem. Najpierw zabieram, a później oddaję. Dobra. Ten schodek weźmiemy, to jest niepotrzebne. Też się mogą przydać piekarniki od początku. Piece, piekarniki, dymarka, to, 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 to. To. O, już mi się miejsce skończyło, dobra. Rozumiem, rozumiem. To tutaj było. Tutaj na pewno było ten. Mennica. Tutaj był sklep. Z tej strony były chyba te żelazne piecyki. Tutaj są te dymarki, nie dymarki, piece do wypalania. Tutaj mamy barwiarzy. Barwiarze. Tutaj są piecyki. Tutaj są dymarki. Tu sobie ludzie śpią. Bardzo miło. Tutaj mamy krawców. No nie, te kuchenki chyba mi nie są potrzebne aż w takiej ilości, chyba 10 kuchenek mi na razie starczy. I brakuje mi 25 pracowników.
Jak ja wyglądam? Mam tego całkiem sporo. Chlebek się robi w piekarniku, nie? No w piekarniku, chwila. Chcę zajrzeć do piekarnika. To on tak naprawdę potrzebuje chyba wody, nie? Do chleba. I drewno opałowe. Z drewnem opałowym może być problem. Drewno opałowe. Chociaż nie, jest jego całkiem sporo. Nie wiem, w czym problem. Problem zaczyna się robić z kłodami. Okej, tu musiałem zrobić niestety lekkie cięcie. Ogólnie chciałem spauzować filmik, a wyłączyłem nagrywanie. Więc w sumie jedynie co zrobiłem, to zszedłem schodami na dół tak naprawdę i tyle. Możemy powoli zacząć właśnie ogarniać sytuację stricte ekonomiczną, więc czy ten pan, że tutaj zaczął pracować, to jest dobry pomysł? Nie. <laughs> Usuń pole. Usuń pole. Ja tutaj mamy wszyściutko. Chcę to sobie wszystko ładnie poukładać. I zacznijmy od drzewek. Z tego względu, że całkiem sporo miejsca zajmują. Okej, super. Trawy nie będę zbierać, no bo trawa co jak co, ale mi się koniec końców jeszcze będzie przydawać w tym miejscu. Tu sobie postawimy. Tutaj też właśnie. I tutaj też. Dobra, żeby to tak mniej więcej wyglądało jakoś. No i trochę drewna im narobię. Tak naprawdę oliwa z oliwek mi nie jest na chwilę obecną jakoś bardzo potrzebna. Do pieczenia chlebka niepotrzebna jest. Okej. A co, czemu zostało? A, bo nie zsiałem tego dyngielka. Dobra. Trawa, trawa. I lecimy od tamtąd. Leśniczy też. I nawet nie będziesz musiał dużo do ogarniania później. No bo dobra. Te wszystkie sadzonki muszę poniszczyć, widzę. Bo zupełnie inaczej się drzewa teraz będą układać.
O, kliknąłem lewym. Niedobrze, niedobrze. Tak jest, jak człowiek chce się pospieszyć i mu to tak średnio wychodzi. Okej, ładnie. Usuń to pole. Usuń to pole. Weź prawe chwilę. Gdzie tu jest ścieżka? Tutaj. Tę ścieżkę sobie przesuniemy w tę stronę bardziej. Okej, tamtych uli na razie nie usuwam. Ziemię też nie muszę zbierać. Muszę pozbierać sobie to. Bo tutaj ścieżka pójdzie. Mhm. Robimy sobie też okradkę kamieni. Kratkę przerwy sobie zrobimy między tymi dwoma lasami. Nie powinni się obrazić chyba o to. Super. I wam tutaj w sumie na środku z tej strony nawet postawię skrzyneczkę, żebyście nie musieli jakoś daleko latać. No i skrzyneczkę postawimy wam oczywiście tutaj. Już na opartego na końcu tej ścieżki też można skrzynkę postawić. Więc nie musiałem tam robić na murze. Taka bardziej fosa chyba jest niż mur, ale... O. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tutaj muszę tak cały teren wykosić. Tutaj będą drzewa oliwkowe. Wiem, że tam mam jednego leśnika, którego mogę zniszczyć jeszcze, ale to zrobię dopiero za chwilkę. No trochę potrwa, zanim się tutaj u nas wszystko, cała sytuacja ogarnie tak naprawdę. Przeżyliśmy kryzys i to taki nie mały, ale chyba jesteśmy na dobrej drodze, żeby wyjść z tego. No i to pięknie idzie. Więcej ziemi. Oj, nie ma. Nie mam ziemi więcej. Powinna mi starczyć. No to tylko dlatego nie mam więcej ziemi, bo mi kupcy nie pracują. Okej. Teraz jedzenie. Farmer oliwek. Trzy krateczki.
Cyk. I trzy krateczki, cyk. Na razie tak sobie zostawimy to. No i tu już całkiem, całkiem ok się zaczyna robić. Jak dla mnie. Tak się zastanawiam, co by tu zrobić. Czy pszczółki w tym miejscu to jest ok pomysł? No opartego schody tu już mam, nie? Mógłbym wykorzystać wejście z tej strony tutaj. Tylko musiałbym sobie jakąś podporę tutaj zrobić w tym miejscu. Te pszczółki zrobimy wyżej. Liście oliwki proszę wyrzucić, nie potrzebuję. Jakieś cegiełki, cegiełki, te standardowe cegły. Dziękuję. Kamień, zwykły kamień. No i trawę, albo ziemię. Mam gdzieś ziemię? No trochę ziemi tutaj mam. Całkiem okej. No na opartego ja nie muszę tutaj takie robić, nie? To mogę wykorzystać bez problemu. Takie coś zrobimy. No i kratka za wysoko chyba. Nie, 4, dobrze było. Okej, coś takiego. Takiego. Coś takiego. I coś takiego. I tak jak mówię, nawet sodów nigdzie nie muszę robić, no bo tu mam sody. Nawet mogę wam tutaj klocek postawić, żebyście mogli sobie tędy przejść. A. Wolałbym mieć tu trawę. Ładnie by wyglądało. O, dziękuję. Czyli jednym słowem, ktoś poszedł jednak do pracy w trawie. A tu mam oliwkarza jeszcze. A, bo ja mu zniszczyłem drzewo, ale nie zniszczyłem pola. Usuń pole. Dobra, ale to będziemy ogarniać powolutku. I teraz tak, narzędzie. I tutaj potrzebuję... To było pszczelarze, nie? Chyba. Pole to było... A, bo są trzy pola. Dobra, to są trzy pola. To nie było tematu. Tak. Tak. I tu się pomyliłem. Jednak to miało być tak.
Oj, niedobry ja. Głupi ja. Głupi ja je chłop. Ale dobra. Ogarniemy na szybciutko. Tu jakaś skrzyneczka. Z jednej skrzyneczka niech sobie stoi tutaj, z drugiej strony tego. I może mi się pochodnie skończyły, ale nie. Pochodnie są, tylko nie w tym miejscu co wcześniej. I pszczelarz numer 3. Okej, i jakie to jest pole ogólnie? Tutaj. 8 na 8. To nie wiem, czy panie lnowy nie zrobi ci pięterka nad tym lnem. Bo tutaj mam też len chyba, nie? Dobrze kojarzę. Kurczaków większych nie muszę robić. No tutaj też jest len. Stawimy tak. Ej. Raz, dwa, trzy, cztery. Zwykłe schodki. Szare schodki. Może słupek postawię na słupku. Raz, dwa, trzy, cztery. To może też postawię słupek na słupku, żeby to była taka jakby jedna konstrukcja. Jakbym to chciał podwyższać, to nie będzie taki głupi pomysł, nie? Zrobimy tak. To tu chciałem schody zrobić. Tak dziwnie trochę, no ale tak uznałem, że będzie całkiem dobrze. I zrobię tu w tym miejscu schody dokładnie. Okej, tu jest idealnie. Tak musi zostać. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj może zrobimy sobie linkę. Kawałek ścieżki, a nie linkę. Ten deseń. I kamyczek, więcej kamyczka potrzebowałbym. Ok, no i tutaj trawa. Tu akurat mógłbym postawić ziemię w sumie. No, z tego względu, że jednak trawę... Ja tą trawę kupuję, dobra, trudno. Oj, ojejku, się wystraszyłem. Jak zacząłem po tych schodach schodzić.
Farmer lnu. Tyk. To będzie skrzyneczka na przykład tu. Skrzyneczka tu. No jest groźne zejście, ale sobie NPC-cik poradzi raczej. Bardziej, lepiej niż ja. Mam wrażenie. Że tu jest len, nie? Ogólnie zniszczmy to pole. Widzę, że tu jest len do zbioru, to od razu go zbiorę. Może nie całe, ale nie będę się tu bawić w takie kawałeczki. Czy coś mi się tu uda jeszcze dzisiaj zrobić? Ja musiałbym mieć zrekrutowane wszystkich kolonistów, żeby tak naprawdę wszystko zaczęło mi funkcjonować tak, jak powinno. Nie chciałem tego podnosić. Okej. No, lnu bym chyba potrzebował jeszcze jedno piętro. Tak samo poszerzyć te pola. Właśnie tutaj o te dwa. Tego leśnika już nie potrzebuję. Coś mi inny leśnik nie pracuje w ogóle. Troszeczkę sobie... O Jezuśku. Jakie niezadowolenie. Z powodu braku wszystkiego. Dobra. Dobra, na więcej sobie pozwolić nie mogę. Tego zostawię. No tu bym musiał zrobić pszenicę. Jagódki mógłbym pozamieniać. Znaczy w sensie usunąć to pole i tak jak mówiłem, 4 pola jagódek sobie zrobić nad tym po prostu. No jakoś to będziemy ogarniać powoli. Takie trochę piętrowo mi się to zaczyna robić wszędzie dookoła. No, ale wydaje mi się być to chyba całkiem nie najgorszą opcją, żeby jak najwięcej zmieścić na jak najmniejszym terenie. Tu o dziwo, dawno nie widziałem zombiaków w jakimś bardzo bliskim kontakcie. No, ledwo w co wchodzą tutaj, to od razu dostałem takie bęcki jak nie wiem. Więc to jest ok. Jeszcze się zabij. Dobra, będziemy kończyć ten odcinek. Dzięki wielkie wszystkim za uwagę. Zachęcam do lajka, zachęcam do komentarza, a ten widzę jak lewituje, tak lewituje. Masz jakąś pracę. Musiałem. Po prostu musiałem, no sami wiedzieliście, jeszcze go zakopię od razu. Ale mi mam szczęście na minusie. Głód. Nie róbcie, nie jedzcie mi tego. Najlepiej abyście tego jeszcze nie robili.
Chlebek. Tak, żebyście dostali jeden na dzień. I trochę dotkamy was tym. I trochę mniej rybek może. Okej, lepiej, żeby mieli co jeść. Ten głód to mi strasznie szczęście spadła. Ale dobra, bo całkiem się zbiłem z tropu mojego pożegnania. Dzięki wielkie wszystkim za uwagę. Zachęcam do lajka, zachęcam do subskrypcji, komentarza. Piszcie, jak wyprowadzić naszą kolonię z tego dołku ekonomicznego. Wyraźcie opinię, czy zrobienie, tak jak wspominałem, że z jednej strony warsztaty, a z drugiej strony łóżka i pociągnięcie tego jeszcze o praktycznie dwukrotność, ma to jakiś sens, czy nie? Wydaje mi się, że nie. No, piszcie jakieś tam opinie, ciekawostki, ale to będzie wszystko. Dzięki wielkie. Hej, opa.